Samochody elektryczne zyskują coraz większą popularność. Czy warto zainwestować w takie auto i jak się nim jeździ? Sprawdźmy. Czy samochody elektryczne są rzeczywiście bardziej przyjazne dla środowiska niż samochody spalinowe?
Biorąc cały cykl życia pojazdu pod uwagę, od samego początku, czyli produkcję przez eksploatację, kończąc na utylizacji, zasadniczo tak. Samochód elektryczny pozostawia dużo mniejszy ślad węglowy jak tradycyjny samochód spalinowy.
A jakie są przewagi samochodu elektrycznego nad spalinowym?
Patrząc od strony użytkownika, no to przede wszystkim większa efektywność energetyczna, czyli zużywając tyle samo energii, pokonamy dłuższy dystans po prostu. Warto też zwrócić uwagę na komfort, bo samochody elektryczne są dużo cichsze oraz wszystkie już wyposażone w automatyczną skrzynię biegów, a także warto zwrócić uwagę na koszty, bo jest dużo niższy koszt eksploatacji, jak i serwisowe koszty.
Skoro mówimy o kosztach, to ile trzeba zapłacić za taki rodzinny samochód elektryczny?
Na chwilę obecną już od 75 tysięcy złotych można się cieszyć zakupem nowego samochodu elektrycznego, a zwracając uwagę na dotacje dostępne na rynku polskim, no to ta kwota może się już zacząć od 58 tysięcy.
Jeśli zastanawiacie się nad zakupem samochodu elektrycznego, rozważcie skorzystanie z finansowania banku Credit Agricole. Szczegóły na naszej stronie internetowej.